Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew it was really only you. And now you steal away, take him out today. Nice work you did. You're gonna go fuck it.
Hejka, tutaj Krotoplasta i witam was w, mam nadzieję, długo oczekiwanym odcinku ze Spore, takim w końcu z gry, a nie z przeglądu czegoś tam. Ale zanim zaczniemy, pokażę taką małą ciekawostkę, gdy kręcimy galaktyką, jeszcze szybciej, pojawiają się ryjki twórców gry, a gdy wciśniemy Ctrl Shift, to pojawia się ich o wiele więcej. O, działa to tylko z dodatkiem kosmiczne przygody. <laughs> Dobra, lecimy. O, faza plemienia. Kurde, dawno powiem wam, że nie grałem. I to jest przepiękne. Mam nadzieję, że nie zapomnę <laughs> sterowania. <laughs> O matko. Zrobiłem sobie taki kalendarz, można tak powiedzieć, no, który... O, i właśnie, w poprzednim odcinku też miało znaleźć się kawałek fazy plemienia, ale niestety zepsuło się coś i muszę wam powiedzieć, jaka jest sytuacja. Niedużo was ominęło, bo zebrałem kilka owoców tylko, stworzyłem kilku nowych członków plemienia oraz zawarłem przymierze z jednym z plemion, czyli z tym. Tak. Chwila, to jest zielony. Co tu się dzieje? Ach, myślałem, że idą do mnie, ale się biją tylko. O nie, nie, czekaj, chwila, chwila, chwila. Ci pewnie idą na ryby. Ale nie, zbierają owoce, okej. Dobra, a to my w takim razie też zbierajcie. I weźmiemy se jednego, na razie zrobimy, zaraz zrobimy drugiego, trzeciego, czwartego. A nie, tylko dwóch jeszcze. Okej, zobaczymy jeszcze do tego. Chwilę, jak to się nazywa? Planisty plemiennego, okej. Dobra. Tu mamy drewniane rogi na razie, trąbitów jeszcze nie możemy.
Zobaczymy, czy tu możemy coś zrobić. Tak właśnie wygląda planista plemienny. Tutaj możemy dawać hełmiki, maski, jakieś inne detale. To wszystko daje coś, na przykład widzicie tutaj walka i towarzyskie, nie? A towarzyskie A4 aż. Nie wiem, to chyba da mi najwięcej. Więc sobie teraz to zmienimy. Mamy taką koronę. Sobie to dostosujemy. Fajnie, fajowo. Ja nie wiem, czy fajowo, ale na razie tak musi być. Ojej. Tu używamy czegoś. Walka, wytrzymałość. Bym wziął wytrzymałość, ale i tak chyba nie będziemy za dużo walczyć. Się postaram nie walczyć, bo oczywiście Spore to taka gra, którą da się przejść na wiele sposobów, jak to woli. Jak się jest agresywnym, można ze wszystkimi walczyć, jak się jest pokojowym, to można ze wszystkimi się zaprzyjaźniać lub tak i tak. Ojej, tutaj sami nie włączyłem stopera. <laughs> Kurde, i znowu ten bug graficzny, no. Nie wiem po prostu co z nim zrobić, co z nim zrobić, nie wiem. Jak to się będzie tak dalej powtarzało, to ja spróbuję zrestartować grę. Okej, jestem z powrotem, tak. No i chyba ten bug zniknął, on chyba się pojawia za każdym razem, gdy wyjdziemy z planisty. To postaram się nie wchodzić tam tak często. Ja jeszcze chwilę zajrzę sobie na naszą tutaj historię. Co jest? Nowe dziecko. Aha, dobra, to dobra. Zaraz postaram się wysłać podarunek do wioski lewandowych i lazurowych, bo to potem może być niebezpiecznie, może być tutaj. Jeszcze jednego sobie weźmiemy. I tego tutaj zmienię nastawienie, super. Wyślemy go tutaj. Okej, się przynajmniej do czegoś przyda. Potem do nich jeszcze wyślemy. Tutaj z nimi mamy sojusz. Oni będą na to od czasu do czasu tam nie kasę, tylko jedzenie przynosić. No. A propos właśnie tego, że nie nagrała się początek tej fazy plemienia, to was przepraszam.
O, widzicie, teraz jest obojętna wobec mojego istnienia. Dobra. Kolejny wlazł w wiek dorosły, to pójdziemy szybko, wyślemy im prezencik. Tych zostawię do takiego przejęcia <laughs> na sam koniec, bo u nich jestem neutralny, tak czy siak. I najpierw wykorzystam ten czas, który zyskałem u tych dwóch plemion, a potem dopiero no, z tamtym, z zielonymi się zaprzyjaźnię. Okej, kolejny wlazł. Weźmiemy sobie jeszcze to. Nie ma bugu? Nie ma. Dobra, to dobrze. Bo mnie to strasznie denerwuje na przykład w tych kosmicznych przygodach mam to prawie cały czas. Dobra, to jeszcze weźmiemy tego. Teraz tego, żeby wzięli marakasy, tak, marakasy, no. No, dobra. Ten wraca. Tak, wraca. Dobra. Niech on sobie tu zatańczy i pilnuje tego plemienia. A my sobie pójdziemy się zaprzyjaźnić z nimi. No najlepiej, mówię wam, zaprzyjaźniać się z tymi, którzy są najbardziej do was, najgorzej do was ustawieni, nie? To, czyli ci z czerwonym buźką, potem ci z pomarańczową i z żółtą. To chyba jest oczywiste. Oczywiście w fazie plemienia łatwiej jest być dobrym niż złym. Łatwiej być dobrym niż złym, ponieważ nie traci tych członków, nie trzeba ich cały czas <laughs> rodzić i... Ojej, w ostatniej chwili zdążyłem. Ja to się posługuję tymi klawiszami, jakbyście chcieli wiedzieć. Do grania. Nie klikam tutaj, tylko klawiszami 1, 2, nie? Dobra, oni są już do mnie koleżeńscy, jeszcze nie są moimi przyjaciółmi. To jeszcze raz. Tutaj chyba można ten status u nich stracić, jeśli dobrze pamiętam. Jakieś chyba lubią marakasy. <laughs> Widzę. <laughs> Już 5 razy o nie proszą. 5. O, się pomyliłem, no. Szósty raz.
Tu trzeba myśleć, mówię wam, tu trzeba myśleć, bo ma się tylko 5 szans na dobre zagranie. Jak tego nie wykorzystamy, to musimy jeszcze raz to robić i tak w kółko. Dobra, to sobie pominiemy. To też mamy kolejny ten. Dobra, od razu polecimy do nich. Od razu, nie ma co zwlekać, mówię wam. Czyli tak przypuszczam, że w tym odcinku już opuścimy fazę plemienia. Bo ile? No, kurczę, od razu od początku pięknie. Nawet nie 10 minut minie, a jestem pewien, że zaprzyjaźnimy się z dwoma wioskami. A potem tylko z tymi dwoma, które zostaną, co będzie łatwiutkie, bo najpierw przejmiemy tą, która się pojawi. Ona będzie miała pomarańczową buźkę, szybko damy prezencik i już będzie nasza. O kurde, właśnie, nie mieliśmy trombitów. Ale damy radę, damy radę. Dobra, daliśmy radę, ledwo. I tak dalej nam ocenę 10, super. No i ta wioska, która się pojawi, będzie miała pomarańczową buźkę. O kurde, przepraszam. Będzie miała pomarańczową buźkę i szybko dałem prezencik, zaprzyjaźnimy się, a na sam koniec zostawimy sobie tą najłatwiejszą. Dobra. Mam nadzieję, że nie będę musiał się wracać po te trombity. Kurde, już trzy szanse wykorzystaliśmy. Niech dadzą drewniane rogi. A, nie udało się. Widzicie? Wskaźnik spada wtedy do 0,8 ocena dostaliśmy. No to spróbujemy jeszcze raz. Może uda się nam teraz. No co jest? Chwila, chwila, bo coś się zbagowało. No, teraz idzie. Może się uda. Ja, powinno się udać. No i pięknie! Tak jest! Wstało nowe plemię. Widzicie tutaj. Jest do nas nastawione tak nieprzyjacielsko, ale nie jesteśmy wrogami, nie? Jak oni atakują, to atakują aż w szóstkę. No to można mieć strategię, powiem wam nawet jaką.
Chwila, ten idzie jeść, dobra. No wszyscy niech wracają tu, zatańczą. Zrobię jednego. W tym czasie niech ten pójdzie dać im prezent. Niech ci tutaj zbierają owoce. Tak. Zaraz się z nimi zaprzyjaźnimy. I właśnie strategia na agresywny styl walki. U mnie przynajmniej była taka, że czekałem, jak któraś wioska mnie zaatakuje. Szybko tutaj w moim terenie ich rozwalałem i od razu atakowałem na wioskę. U nich to było łatwe, bo aż 6 atakowało. Tutaj ginęli i wtedy atakowałem nie na 12 lub 8, tylko na 6. Albo jeszcze mniej. No i łatwiutko wtedy. No, tutaj się wbija, zaczyna niszczyć im chatkę, tu chatka. <laughs> I no, jak ktoś tutaj się pojawi, od razu zabijamy i jedziemy z tym boksem, nie? Oni to szybko robią ludzi, bo już 10 mają. Dobra, ten synek już wchodzi w wiek dorosły. Tutaj zbiorą mi trochę jedzenia. Zaraz pójdziemy tutaj się z nimi zaprzyjaźnić. Nie, czekajcie, czy to jest jakiś stwór epicki, żeby on nie zjadł nikogo? Tu się lubią kryć, mówię. O, co? Czyżby? A, nie, to jest wulkan, dobra. Wulkan, super. No i to jest szybciutkie. To jest bardzo szybciutkie, tak. Dobra, tego sobie zaznaczymy. Pójdziemy do swojej wiochy. Żeby tańczył. Aha. Dobra, mamy trąbity. Pięknie, pięknie. Chwila, jeszcze stworzę dwa młode. Żeby te szanse były wyrównane. Wtedy jeden będzie pilnował, dwóch z jednego tego zamienimy na marakasy. Zaraz powinien sobie wziąć. I będzie trzech z marakasami, trzech z drewnianymi rogami, no i czterech z trąbitami albo z tymi sobie poczekamy, bo oni tak mają nas za przeproszeniem w dupie i jakoś się nami nie przejmują, nie chcą nas atakować, to dobrze. Rabować też, to na razie zajmiemy się potencjalnym zagrożeniem. Dobra, niech te młode szybciej rosną.
Czyżbym usłyszał stwora epickiego? Gdzieś tutaj? Coś tu się ruszało? <laughs> Hahaha. Ta, rybokoń. Kurde, jest strasznie blisko naszego plemienia. Nie wiem, chyba jak się zabije stwora epickiego w fazie plemienia, to też... Dobra. 4 z trąbitami, spoko. Żeby nikt mi się tutaj nie napatoczył na tego stwora epickiego. Bo nie chciałbym nikogo stracić. Dobra, niech ten se tu buszuje w wiosce. A my sobie pójdziemy... My sobie pójdziemy tam po prostu. Żeby nam się w połowie drogi nie zrobili agresywni czy coś. Chyba idą tą stroną. Stwór epicki jest tu. O, akurat. I chyba od razu... A ty co robisz? Bierz to. Co, ej, wódz tu jest? Jest, są wszyscy. No, idziemy, idziemy. Zaraz kolejne plemię będzie przyjazne. Taką mamy nadzieję. Widzicie, oni są bardzo rozbudowani, mają taki sam wygląd wioski jak my. I mają aż 6 innych budynków tutaj. Nie licząc no, chatki po chatkach. Dobra, mamy wszystkie narzędzia, żeby się z nimi zaprzyjaźnić. Jeden się tutaj spóźnił, biedaczek. To znasz w ogóle? Tak, nasz. <laughs> Biedactwo. Niekiedy są takie bugi, że się nie umieją ustawić i trzeba ich inaczej ustawiać. No. Przepraszam, że tak nic nie mówię, gdy to gram, ale trzeba się skupić, nie? Jest jeszcze taki trik, że w ostatnim momencie wciskamy instrument, żeby więcej nam nabiło tych punktów. Ale to się chyba nie za bardzo opłaca, bo jak i tak dobrze to zagramy, to mamy 100% szansę na to, że wioska będzie do nas przyjaźnie nastawiona.
Ojej. <laughs> O, normalnie kocham ten dźwięk trąbitów Spore, to jest świetne. No i teraz od razu pójdziemy na wioskę zielone, tak, zielonych. Jest jakiś filmik tutaj, czy... O. Okej. Superancko, kolejna wiocha podbita. No i powiem wam, że nie ma co zwlekać i od razu pójdziemy tutaj. Bo mamy wszystkie wioski już, no, można powiedzieć, przejęte, no nie no, zaprzyjaźnione. I naprawdę, jedyne co teraz warto zrobić, to przejąć wioskę Zielony. I gdy ją przejmiemy, akurat będziemy mieli nastawienie przyjazne. Tak jak chciałem, no. Najgorsze będzie to, że w fazie cywilizacji będziemy religijni, ale... No, wystarczy przejąć jedno miasto militarne i potem damy radę. Ale to zaś w fazie cywilizacji będziemy musieli przejść z religijnego aż do militarnego, czyli aż przez gospodarcze, nie? No będzie trochę z tym roboty, ale już nie raz tak robiłem i dam radę, wierzę w to. Dobra. A co tu jest? Tu mam jakieś rzeczy, właśnie, tu można zobaczyć, co dostaliśmy, nie wchodząc w tego planistę. To by mi się przydało, to też, wszystko by mi się tu przydało, ale i tak już kończymy, więc nie ma nawet po co tam wchodzić i to sobie dawać, a przy okazji niszczyć sobie grafę, więc nie ma powodu. No. Oni są dopiero tutaj, jej. A zrobiłem sobie, nie wiem czy o tym mówiłem, czy nie. Chyba mówiłem, albo nie. Zrobiłem sobie taki kalendarz w Excelu <laughs> i w nim sobie zrobiłem cały plan wrzucania filmików i z czego będę wrzucał. I chyba zrobię taki odcinek informacyjny, w którym pokażę wam ten kalendarz, żebyście wiedzieli, w jakie dni co wrzucać, i jeśli ktoś ogląda na przykład tylko jedną serię na moim kanale, to niech wie, kiedy wchodzi na ten kanał i takie tam, nie? Mój kanał jest dla wszystkich, prawda? O, piękny dźwięk, o. Ojej, no znowu się pomyliłem.
No i świetnie. Najgorsze jest to, że tak, jak powiedziałem, że kanał jest dla wszystkich, ale to jest tak. Widzowie, którzy oglądają Minecrafta również, nie będą hejtować innych filmików, ale ci, którzy oglądają tylko te inne filmiki, będą hejtować Minecrafta i to jest tak dziwnie, ale no jeszcze, że się tym nie przejmuję. No, żebyście sobie nie pomyśleli, że nie przejmuję się waszymi ocenami, po prostu tym, że wam się może nie podoba ten Minecraft, bo on naprawdę duży, ja o tym wiem. Jak wspomniałem w poprzednim odcinku, pewnie nawet nie oglądaliście. No. No ale trudno. Byłem na to gotowy, byłem 100% świadomy tego, że właśnie Minecraft będzie miał słabą oglądalność, bo zanim ktoś zobaczy mój filmik, to on będzie przygwożdżony innymi nowymi filmikami, które pojawiają się, kurde, 100 na sekundę i takie to. No. I że też tego Minecrafta jest dużo, już nikomu się nie chce wchodzić, po prostu i oglądać tego. Bo tylko chodzą, dają dislike'a, bo to jest Minecraft i wychodzą. <laughs> No, dobra. W takim razie chyba jeszcze sobie użyjemy... A, właśnie, pokażę wam coś. Wodzu wioski. <laughs> Chodź tu. <laughs> Oh man, kto... Synek jest przepicki, ale dobra. Mniejsza z nim. Użyj tego. O, my też ci machamy. Stworze. No, dobra. Co to mamy jeszcze bomby zapalające. Użyj proszę. To się używa bardziej w tym.
W ataku, to jest dobre, to jest fajne. Wchodzisz takim wodzem do wiochy w przeciwnika i siup, siup, siup. Dobra, zatańczcie sobie na koniec. Oczywiście jak oni sobie tu rozmawiają, to są takie fajne dymki, w nich różne rzeczy. Na przykład jak logo Simsów, twarz producenta Spore i inne takie. Dobra, nie ma co zwlekać, lecimy dalej. Okej, jesteśmy przyjaźni. Tak jest, nasze plemię jest przyjazne. No, oczywiście zatwierdzamy, zobaczymy sobie filmik na początek, początkujący fazę cywilizacji i lecimy. Wy w swoją stronę, ja w swoją. <laughs> Twoje plemię opanowało cały kontynent, jest gotowe do przejścia od prostego wiejskiego życia do cywilizacji jako pierwsze na planecie. Brawo. Tak, ja klaszczę. Tak, nie myślcie sobie. No kurde, właśnie. Robienie ratusza. Oh man. <laughs> Zrobię to szybciutko. Będziecie mieli tutaj jakieś przyspieszone tempo, nie? To. Okej. No, teraz czas nazwać nasz ratusz. Ratusz. <laughs> Najbardziej oryginalna nazwa na świecie. I przechodzimy do kolejnych filmików. Obejrzyjcie sobie, nie będę przeszkadzał. <laughs> To było świetne, no.
Czas rozpocząć fazę cywilizacji. To powinien być wykrzyknik. Oh yeah. Okidoki. To jest edytor pojazdu, to też będzie przyspieszone tempo. Sieprz! Okej, to było bardzo szybkie. Ponieważ na tym pojeździe mi nie zależy, bo zaraz go i tak zmienimy. Tak więc szybciutko dalej. No, aha, dobra. No dobra, to w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku już w fazie cywilizacji. Tak, dzięki za oglądanie, sorry za takie szybkie zakończenie i niespodziewane, ja też się z tego nie spodziewałem. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, no i do następnego, tak, hejo.